Jeszcze akurat, przypadkiem zupełnie, znalazłem lebiodę. To jest lebioda, o. Żebyście nie myśleli, że was kłamię, że takie wielkie może być. O, żeby mnie ktoś nie zarzucał, że to, co ja znalazłem, nie była lebioda, tylko popierdółka jakaś. O! Wysokość lebiody to jest wyższa ode mnie. Nie może być wyższa ode mnie. Ja w poniedziałek jadę do Ministerstwa Budownictwa. Składam wniosek o kategoryczne ścięcie tej lebiody. Nie powiedziałem chyba ostatnio. Owoce są podobno trujące, także liście można jeść. Rustablinne, jak już było powiedziane. A owoce i kwiaty chyba są trujące. No to tak jeszcze sobie, o. Wyższe ode mnie.